Siemaneczko, kolejny dzień. Witajcie, dzisiaj zabawa w kominiarza. Nie chciało się palić, bardzo się dymiło. I mamy przyczynę. Zawalona rura. Więc już ładujemy sprzęt. Ta rura już ściągnięta jest od pieca. Leży tam koło sprintera. Szykujemy sprzęt. Wyszykujemy wyciora. Mamy wycior. Jest wycior. Eee, dobra, lecę na zewnątrz. Tam kolanko trzeba ściągnąć. Kurde, będę musiał to na zewnątrz wyciągnąć i przyjść tu jeszcze raz. Śnieżek pruszy. Taki urody Bieszczadów. Ostry, zasypany. Już za niedługo się bierzemy za niego. Ech. Idziemy jeszcze raz. Zimno. No i dobra. Ta rura już nie będzie potrzebna.
Aha. Dobra, zwijam majdan i zakładam rurę. Czy ja ją tu sam teraz założę? Założę, dobra. O, tak to było. Ale zaraz zobaczymy, czy to coś pomogło. Myślę, że tak, bo... Dobra. Tu jest, tu jest, idę po wycior i odpalamy pieca. No i gitara, teraz się nie kurzy. Przedtem kurzyło się z tego kolanka tam. No ale rura na zewnątrz, kolanko na zewnątrz było zatkane. Ja wiem, może jedna trzecia była przepływu tylko dymu. Mamy wentylatorek pomocniczy. <clears throat> On nie grzeje, tylko włączyłem sam wentylator, on tam dużo wat nie ma. A daje ognia jednak. No i teraz jest elegancko. Nałożony cały piec. No tutaj to wiadomo, że się zadymi. E, dlaczego tu się dymi? Bo tu pod spodem jest blacha, nie jest prosto, e, tak jakby prosto do komina, tylko tu przed wylotem komina na całej płaszczyźnie jest blacha. Żeby tak nie waliło prosto w komin, Więc troszkę trzyma. Drewno się tak nie topi po prostu. sześć stopni, dobra. Yy, Sprinter stoi. Czekamy na linki do zmiany biegów. Pewnie będą poniedziałek, wtorek. Wymienione wszystkie oleje. Silnik, skrzynia, dyfer. Yy, z tyłu łożyska. Poszło od razu do wymiany wszystkie uszczelniacze, uszczelki w moście i, i co jeszcze? I zalany nowy olej w dyfrze. Więc już to powinno śmigać. Czekamy tylko na linki. A dzisiaj wjeżdża znowu nowy sprzęt na warsztat. Tylko żeby go tu, żeby nim tu wjechać, muszę go najpierw odkopać. Więc łopata i łogień. Dobra, wyciągamy gada. Kurczę, najpierw to trzeba wszystko powyciągać. Stoi tu przykryty. Dobra, wyciągamy najpierw betoniarka. Uff, teraz może pojedzie.
No i co to jest? Oczywiście kosiarka traktorek Rally e, z silnikiem Tecumseha jedenaście i pół konia. Fajny sprzęcik. Fajną ma dość mocną ramę. Dość to sobie radzi. Mam do niego jeszcze łańcuszki na koła, na tylne. I co? I co się stanęło? Dziura w bloku. Gdzieś tu, już nie pamiętam nawet gdzie. Nie wiem, gdzieś tu jest dziura w bloku. Więc wykręcamy cały motor i zobaczymy, czy to się w ogóle da dokupić. Bo jest dużo części nowych. Pompki, e, gaźniki, gaźnik jest nowy. E, więc szkoda. Znaczy szkoda, nie wiem, czy będę to robił, czy kupię do niego inny motor. Zobaczymy. Na razie trzeba wymontować ten i zobaczymy, co z niego zostało. Czy da się to w ogóle naprawić? Jakim kosztem? Czy trzeba drugi motor? Więc działamy.
Motor na stole. No dziura jest. Straszna. Pękł cały, nie wiem co to jest, blok? Ta góra cała. Dół chyba jest dobry. Zobaczymy, czy do tego wszystkiego dostanę. Spuszczam olej, na razie zlewam. No zobaczymy, jak to będzie. Na razie lecę dalej.
No to to, co wyciągnąłem ze środka. Wał cały, ale objechana. Objechany jest ten. Znaczy no panewka się zatarła. Widać. Teraz tak. Tłok chyba cały. W miarę. E, resztki korby. Jedna część, druga część. To musiała być korba. Co dalej? Tu mamy kawałek e, <clears throat> wałka rozrządu. Tak, to będzie kawałek wałka rozrządu. Tu jest drugi kawałek, o. Trzeci został w środku. No to grubo. To jest chyba dalsza część wałka rozrządu. Nie, to będzie część od tego koła. A może i nie? A może jeszcze czegoś. To koło też jest rozerwane. A nie, dobra, to jest kawałek wałka rozrządu też, o. To miało być tak. Podejrzewam.
Czy nie? Nie, to jest co innego. To będzie ten wałek, yy, jak to się mówi? Co tłumi ten wyrównujący, nie wyrównujący. Co to za wałek? Kurczę, zapomniałem. Tak, to jest wałek rozrządu. Tu był. O, gdzieś tam coś jak, a na nim pewnie było koło. To. Tak. No, tak pewnie było. Tutaj się śmigało koło. No nic, tak czy inaczej. Tu jeszcze jakieś coś wypadło. Tak czy inaczej, wszystko złom. Więc pewnie będę szukał drugiego silnika. Zobaczymy, jak to cenowo będzie wyglądać. Na razie to jest wszystko złom.